of rugged mountains.
Leży ona u stóp stromych gór.
And it is located clearly outside the borders of Egypt, as recognized during the time of Moses.
Leży tuż za wschodnią granicą Egiptu z czasów Mojżesza.
These similarities to the Scriptures have led Leonard Muller and others to theorize that the Gulf of Aqaba is the Red Sea of the Exodus story.
Te podobieństwa do relacji biblijnej przekonały doktora Müllera oraz innych, że to Zatoka Akaba jest owym Morzem Czerwonym z opisu Eksodusu.
And if they are correct, then two distinct possibilities for a crossing point exist.
Jeśli mają rację, to istnieją dwa możliwe miejsca przejścia tej zatoki.
The first is located on the bottom of the Sinai Peninsula, at the Straits of Tiran.
Pierwsze znajduje się na południowym krańcu półwyspu Synaj. Ten przesmyk, zwany Tajran, o szerokości 8 kilometrów jest jednym z najpopularniejszych terenów wypoczynkowych na Ziemi.
This channel, 5 miles across, is one of the most popular recreation areas on Earth, whose spectacular reefs and marine life attract divers from throughout the world.
Malownicze rafy koralowe i obfitość morskich stworzeń ściągają nurków z całego świata, ale topografia dna nie pozwoliłaby Izraelitom na przejście w tym miejscu.
But the topography of the seafloor here would have made an Israelite crossing highly unlikely. For less than a mile offshore, a subterranean canyon plunges nearly 1,000 feet at a grade so steep passage on foot across jagged coral beds would have been virtually impossible, even if the waters were miraculously removed.
1,5 kilometra od brzegu znajduje się rów oceaniczny, głęboki na 300 metrów i schodzący tak stromo, że przejście pieszo po kłujących rafach koralowych byłoby praktycznie niemożliwe, nawet gdyby wody cudem się rozstąpiły.
70 miles north of the Straits, near the center of the Aqaba coast, another potential crossing site extends into the sea.
110 kilometrów na północ od tego przesmyku, w środkowej części wybrzeża Akaba, inne możliwe miejsce przejścia wysuwa się w morze.
It is called Nuweiba Peninsula.
This is probably the only place at the Gulf of Aqaba, the western shore, where you could gather as many people as the Bible states that they were.
Nazywa się Cyplem Noweba. Jest to prawdopodobnie jedyne miejsce na zachodnim brzegu Zatoki Akaba, które pomieściłoby taką liczbę ludzi, o jakiej mówi Biblia.
Satellite photographs of the Nuweiba Peninsula clearly reveal its distinctive geography.
Na zdjęciach satelitarnych cypla Awaba wyraźnie widać jego cechy geograficzne.
This triangular-shaped beach would be the focus of a remarkable search for evidence of the Israelites' journey.
Ta trójkątna plaża może mieć wielkie znaczenie dla poszukiwań ewentualnej trasy wędrówki Izraelitów.
When Pharaoh let the people go, God did not lead them on the road through the Philistine country.
Gdy faraon uwolnił lud, nie wiódł go Bóg drogą prowadzącą do ziemi filistyńskiej.
For he said, if they face war, they might change their minds and return to Egypt.
Powiedział bowiem Bóg, żeby lud na widok czekających go walk nie żałował i nie wrócił do Egiptu.
So God led the people around by the desert road toward the Red Sea.
Bóg więc prowadził lud okrężną drogą pustynną ku Morzu Czerwonemu.
If the Israelites traveled from Goshen to the Aqaba coast, then the biblical description of their route to freedom is very specific.
Jeśli Izraelici przeszli z ziemi Goszen do wybrzeża Akaba, to biblijny opis ich drogi ku wolności jest bardzo precyzyjny.
They walked the road through the Sinai Desert in the direction of the Red Sea.
Szli drogą po pustyni Synaj w kierunku Morza Czerwonego.
Only the southernmost road, a trade route that stretched from Egypt to the top of the Red Sea and then on to Midian, matched the biblical description.
Tylko trasa prowadząca z Egiptu na południe i dalej w kierunku Midian pokrywa się z relacją biblijną. Wiedzie ona na północ od niedostępnych pasm górskich tego półwyspu.
Located above the peninsula's rugged mountain ranges, this trade route was well suited to travel because its flat, hard-packed terrain made long journeys on foot manageable and commonplace.
Trasa ta dobrze nadawała się do podróży, ponieważ jej płaskie ukształtowanie sprawiało, że długie piesze wędrówki były możliwe i powszechne.
When Moses fled from Pharaoh after killing an Egyptian slave master, he would have followed this route to sanctuary.
Kiedy Mojżesz uciekał od faraona po zabiciu nadzorcy niewolników, szedł tą właśnie drogą do miejsca schronienia w starożytnym Midian.
Then, 40 years later, he led his people out of Egypt over this same desert road again.
40 lat później poprowadził swój lud ponownie tą samą pustynną drogą.
And the Lord was going before them in a pillar of cloud by day to lead them,
A Pan szedł przed nimi podczas dnia jako słup obłoku, by ich prowadzić drogą.
and in a pillar of fire by night to give them light, that they might travel by day and night.
Podczas nocy zaś jako słup ognia, aby im świecić, żeby mogli iść we dnie i w nocy.
By walking through the desert during the cooler hours of the early morning and night, the Israelites could have crossed the Sinai in approximately 3 weeks, the time allowed by the biblical record.
Korzystając z nocnego chłodu, Izraelici mogli przejść półwysep Synaj w ciągu 3 tygodni, co potwierdza tekst biblijny.
The scriptures imply they had a significant head start on the Egyptian army, for many days passed before Pharaoh decided to bring Israel back into captivity.
Z Biblii wynika, że uzyskali sporą przewagę czasową nad wojskami faraona, zanim ten postanowił sprowadzić ich na powrót do niewoli.
Then, while his army prepared to retreat, he received a surprising report of Moses' path through the wilderness.
Zanim wydał wojsku rozkaz wymarszu, otrzymał zaskakującą wiadomość o przejściu Mojżesza przez pustynię.
Now the Lord spoke to Moses, saying, Tell the sons of Israel to turn back and camp before Pi-hahiroth, the sea.
Pan przemówił do Mojżesza tymi słowami: rozkaż Izraelitom, niech zawrócą i niech rozbiją obóz naprzeciw tego miejsca nad morzem.
For Pharaoh will say, They are wandering aimlessly.
Faraon powie wtedy, Izraelici zabłądzili w kraju, a pustynia zamknęła im drogę.
The wilderness has shut them.
This satellite photograph finds the Israelites' unexpected change of course.
To zdjęcie satelitarne przedstawia niespodziewaną zmianę trasy Izraelitów.
They had entered a winding maze of dry riverbeds that branched off the southern trade route in a twisting path to the coast.
Wkroczyli w labirynt krętych koryt wyschłych rzek, wijących się w kierunku wybrzeża.
And within this canyon, called Wadi Watir, Moses and his people were penned in between walls of rock 2,000 feet high.
I w tym wąwozie, zwanym Wadi Watir, Mojżesz wraz z ludem został zamknięty pomiędzy ścianami skalnymi.
After walking 18 miles through the wadi, the Israelites caught their first glimpse of the mouth of a canyon, and an even greater obstacle that now stood before them.
Po przejściu 30 kilometrów ujrzeli przed sobą wylot wąwozu oraz jeszcze większą przeszkodę na ich drodze.
Upon exiting the Wadi Watir, Moses would have assembled his people at a place called Pi-hahiroth.
Po wyjściu z Wadi Watir Mojżesz zgromadził lud w miejscu zwanym Pi-Hahirot, którego lokalizacja pozostaje dyskusyjna.
Though its location remains controversial, the meaning of this Hebrew name may point to the site of the Israelites' encampment.
Sama nazwa może sugerować położenie obozu Izraelitów, znaczy bowiem wylot wąwozów.
For the word Pi-hahiroth translates mouth of the gorges, a perfect description of this beach formed by sand and rocks washed through the canyon by seasonal rainfall.
Jest to trafne określenie tej plaży ukształtowanej z piasku i kamyków pochodzących z erozji skał wąwozu.
From here, according to the scriptures, Moses and his people could travel no farther.
Stąd, jak czytamy, lud pod wodzą Mojżesza nie mógł iść dalej.
Then the Egyptians chased after them, and all the horses and chariots of Pharaoh, his horsemen and his army.
Egipcjanie więc ścigali ich i dopędzili obozujących nad morzem.
And they overtook them camping by the sea, beside Pi-hahiroth.
Wszystkie konie i rydwany faraona, jeźdźcy i całe wojsko jego pod Pi-Hahirot.
Now, when the Egyptians had overtaken the Hebrews, they also seized on the passages by which they imagined the Hebrews might fly, shutting them up between inaccessible precipices and the sea.
Kiedy Egipcjanie dopadli Hebrajczyków, obsadzili wojskiem przejścia, którymi mogliby uciec, zamykając ich pomiędzy niedostępnymi urwiskami a morzem.
For there was on each side a ridge of mountains that terminated in the sea, which were impassable by reason of their roughness and obstructed their flight.
Po obu stronach mieli strome góry, które schodziły do samego morza, zamykając im drogę ucieczki.
When and if they ended up at this peninsula, then of course they would have been in a very desperate situation.
Jeśli znaleźli się na tym właśnie cyplu, ich sytuacja była naprawdę beznadziejna.
And according to the Bible, Moses didn't know anything what to do.
Czytamy, że Mojżesz nie wiedział, co robić.
He was completely trapped. The people wanted to kill him, surrounded by mountains, sea, they couldn't go anywhere.
Znalazł się w potrzasku. Ludzie chcieli go zabić, bo otaczały ich góry i morze. Byli w sytuacji bez wyjścia.
At Nuweiba Beach, the Israelites were surrounded by mountains to the north and south, an ocean to the east, and the Egyptian army to the west.
Na plaży Noweba Izraelitów od strony północnej i południowej otaczały góry, zaś od zachodu wojska egipskie. To zrozumiałe, że tak osaczeni rozpaczliwie oskarżali Mojżesza.
Hopelessly trapped, it is not difficult to understand the anguished cry to Moses. Why did you lead us out of Egypt to die?
Dlaczego wyprowadziłeś nas z Egiptu, abyśmy pomarli?
In response, Moses again looked to God for deliverance.
Wtedy Mojżesz jeszcze raz zwrócił się do Boga, oczekując wybawienia.
Then Moses stretched out his hand over the sea, and the Lord swept back the sea, and turned the sea into dry land, so the waters were divided.
Mojżesz wyciągnął rękę nad morze, a Pan cofnął wody i uczynił morze suchą ziemią. W całej Biblii nie ma chyba bardziej dramatycznej sceny.
In all of Scripture, there may be no more dramatic scene. The biblical account of an ocean divided, Israel's passage to safety, and the destruction of Pharaoh's army defy naturalistic explanation.
Biblijna relacja o rozdzieleniu wód i przejściu Izraelitów ku wolności oraz wygubieniu wojsk Faraona wykracza poza logiczne wyjaśnienia.
But if these events did occur, then physical evidence could still lie off the shore of the Nuweiba Peninsula.
Jeżeli te wydarzenia faktycznie miały miejsce, to dowody rzeczowe powinny nadal leżeć na dnie zatoki.
For more than 20 years, divers and explorers from three continents, each intrigued by clues linking the Gulf of Aqaba and the biblical Yam Suf, have come to Nuweiba Beach seeking possible evidence of an Israelite crossing.
Od 20 lat badacze i nurkowie z trzech kontynentów, zaintrygowani wskazówkami prowadzącymi do zatoki Akaba i biblijnego cypla Jam Suf, szukają ewentualnych dowodów przejścia Izraelitów.
Their search focused on the 600 chariots the Bible says were destroyed in the Red Sea.
W swoich badaniach skupili się na 600 rydwanach, które według Biblii zniszczone legły na dnie zatoki.
Inscriptions thousands of years old, and the few chariots recovered from ancient tombs much about the construction of these legendary vehicles of war.
Napisy sprzed tysięcy lat oraz nieliczne rydwany wydobyte ze starożytnych grobowców wiele nam mówią na temat konstrukcji takich pojazdów.
Could any of them actually be found on the seafloor off the Aqaba Peninsula?
Czy jakieś ich pozostałości można znaleźć na dnie Zatoki Akaba?
Based on his analysis of documentary evidence, Leonard Muller has
W oparciu o analizę dowodów rzeczowych